Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, czyli W40. Dzisiaj dostajemy troszkę drewna, może nam się przyda do czegoś, zobaczymy. Więc przechodzimy do tego, co tutaj się będzie działo, bo mamy event, mamy event expa, mamy event klepsydr i mamy event epików z zadania, więc dzisiaj na pewno dwa epiki dostaniemy. Może coś więcej, ale o tym się przekonamy za chwilę. Także zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, no i subika, jeśli go jeszcze nie macie. Mamy w tym momencie 360 subów, więc lecimy po 370. Jaki jest plakat? Zwiększ swoją wytrzymałość 3 razy i dostajemy za to 21 milionów expa, więc no żal nie wziąć, tym bardziej, że ulepszamy wytrzymałość cały czas w tym momencie. Więc to jest bardzo, bardzo dobry plakat. Tutaj dokupimy sobie może jeszcze potkę od razu, bo jest. Zobaczmy, co chce wiedźma. Wiedźma chce dzisiaj nakrycia głowy. No to jakieś tutaj mamy. Raz, dwa i trzy. O, jest jeszcze jedno. Cztery, super. Drewna 6 milionów dostaliśmy z kalendarza. Czy wrzucamy? Myślę, że możemy wrzucić. Na razie możemy wrzucić. Czy coś do rozmontowania? To jest do rozmontowania. <clears throat> Tylko czy ja chcę to od razu wrzucać? To wrzućmy do toalety. Tak czy nie tak? Jak to tutaj wygląda? 850. Dostaniemy dwa epiki. W sumie dostaniemy 6 epików, to możemy wrzucić epika. Wrzucimy sobie epiczka. Inteligencja minus 36, więc to rozmontujemy. <clears throat> Dlaczego wrzuciłem epika? No bo teraz dostaniemy przez event 6 epików, więc będziemy potrzebować miejsca, a te epiki i tak nam się zrzucą. Rozmontowanko, tu rozmontowanko, tutaj rozmontowanko i tyle. Chyba tyle, chyba więcej nie będę miał rozmontowań na tą chwilę. Więc przerzućmy sobie może to jakoś tak. Jakoś w miarę to będzie wyglądało, poukładane, więc jest bardzo dobrze. No skoro mamy tutaj już wszystko poukładane, to chyba najwyższa pora strzelić kogoś na arenie. Może tego berserka. Zobaczcie, on ma takie słabe statystyki, a nas pokonał. To jest po prostu niemożliwe. Ile on musiał tutaj ataków zrobić. Tutaj widzę, że jest ok. Jericho tylko gdzieś tutaj nam zaginął na urlop chyba 5 dni. Siedmiogłowa hydra, no to sklepiemy ją sobie dzisiaj bez problemu, bo zwykle bijemy ósemkę, już jesteśmy dosyć blisko zabijania ósemki, więc siódemka to tam jest pikuś. Zaatakujmy pupile, ale nakarmmy najpierw, może coś tutaj się uda pokonać. Jak widać, małżon już powolutku zbliża się do 200. Mamy jeszcze zapas 7 śliwek, <clears throat> więc jeszcze troszkę brakuje, właściwie to ile? 12 śliwek. To już niedużo. To już niedużo i będzie koniks karmiony. Dzisiaj ziemia, więc dobrze by było coś tutaj podkarmić, bo ten kamolak w ostatnim tygodniu to chyba tylko 2 karmienia dostał. Więc spróbujmy tego Netratoksa, to jest dość mocny przeciwnik. Podejrzewam, że będzie miał kamolaka 146, a resztę dwusetki tak jak my. Bo ma 3 karmienia więcej, no może 149, bo dzisiaj mógł już dokarmić, więc puśćmy po prostu ziemia na ziemię. I co? I zobaczymy, czy moje przewidywania się sprawdzą. I co? I co? Bździk, troglot, chaporożec 10. No to się nie sprawdziło, ale kamolak 138. Więc pewnie gdzieś tam dokarmił, jak miał zapas na evencie. Już dyszkę. Ale przegraliśmy niestety. Więc trudno. Idziemy na koło. Może tutaj jeszcze dostaniemy coś jedzonek. Jest truskawka, trochę expa. No exp jest spoko. Tym bardziej, że jest event expa. Jabłko. Potka. Potka jest za 600-700 tysięcy. To bez rewelacji. <clears throat> Bez rewelacji. Więc to mamy ogarnięte. Możemy dokarmić to, co możemy. I idziemy na Awencję. Awencja dzisiaj, jako że jest event expa, to lecimy w expa. Bo tak sobie tutaj postanowiłem na tym koncie, że event expa na razie jeszcze uważam za słuszne, dopóki nie robię lochów. Jak zacznę robić lochy, no to wtedy już te eventy expa nie będą mnie tak interesowały. To jest item tutaj. Czerwona. 2600 expa, ładnie, fajnie, bardzo przyjemnie. Tutaj chyba dwójeczkę sobie mimo wszystko weźmiemy, bo z tych dziesiątek to podejrzewam, że możemy dostać sporo więcej. Sporo więcej, tak około 7 milionów myślę, że możemy przyhaczyć z dziesiątki, więc tam byśmy byli stratni około <clears throat> miliona expa. Więc musimy tutaj po prostu troszeczkę się bardziej skupić na tym, co robimy. Nie wiem, czy tą piątkę brać, czy dwójkę. Weźmy na razie dwójkę. Skoro chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł. 3500 za piątkę, to siódemka za 5 to była dobra misja. Mogliśmy ją wziąć. 10 za 7 to już na pewno bierzemy.
7 za 4 to tak nie bardzo. 5 za 2 800 może być. No to musimy wziąć tą dychę za 6. Niestety. Tutaj weźmiemy dwójkę. 1 600 000 na 4 razy 4 właściwie. <clears throat> To jest 4, 6, 6200. Dobrze liczę? Chyba dobrze. 6200, 6500. 6500 możemy przygarnąć. Myślę, że możemy przygarnąć 6500 i już zbliżają się do nas epiki. No ciekawy jestem, co to za epik. Rękawice na punkty życia. Punkty życia 14. Dobra, zostawiamy to tutaj. To sobie przełożymy tu i może tą broń od razu też przełożymy tutaj, bo tam będzie miejsce na naszego epika numer 2. Myślę, że w ten event uda nam się wbić poziom. Przynajmniej taką cichą mam nadzieję, bo powinniśmy dostawać fajne plakaty, które będą nam dawać naprawdę sporo. W sensie ponad 20 baniek samego expa, więc tutaj już jest duży boost. Dodatkowo, jeśli chodzi o plakat, no to dostaniemy chyba tylko nieśmiertelkę w event, więc tutaj myślałem, że będziemy dostawać jakieś książeczki, ale książeczki już tutaj były. <clears throat> Więc to mi się pomyliło z magiem. Mag ma teraz końcówkę expową kalendarza. To musimy sobie wziąć tu, to jest rozmontowanie. Więc na razie ustawiamy to jakoś w ten sposób. Dzisiaj już rozmontowałem, z tego co pamiętam, więc musimy miejsce oszczędzać. 10 za 7,5 to jest naprawdę spoko misja w tym momencie, bo już 10 za 8 to raczej nie uświadczymy. Więc tutaj bierzemy siódemkę za 4800 z klepsydrą. Fajnie by było też troszkę klepsydr sobie nafarmić, ale podejrzewam, że nie będziemy tego robić w ten event. Może zrobimy sobie to w przyszły event klepsydr. Zobaczymy, jak będziemy prezentować się w sytuacji. Tutaj nakarmione, nakarmione, bo my w tym momencie mamy 4800 klepsydr. Więc właściwie takiej wielkiej tragedii to nie ma. Więc do kolejnego eventu powinno nam wystarczyć. To jest drugi pasek, więc możemy sobie na spokojnie wziąć tą siódemkę. Więc tutaj myślę, że nie będziemy brać sobie klepsydr na razie.
<clears throat> Mało golda. Mało golda, ale to wiadomo, że jak idziemy pod expa, to tego golda będzie naprawdę mało przez te 3 dni. Ale trzeba tutaj troszkę roszady zrobić. Trzeba troszeczkę podgonić chłopaków. Tym bardziej, że dosyć mocno nam odskoczyli. No ale oczywiście oni robią lochy, więc tutaj pewnego razu w końcu to my ich dopadniemy. 10 za 6, nie wiem, czy to był dobry wynik, wybór, bo tam miałem też fajną dwójkę. 2 za 2. I jednak możemy dostać taką dyszkę za około 8, czerwona na golda. Ale weźmiemy piątkę, bo będzie zdecydowanie lepsza. Tutaj zdecydowanie to. No i zaraz będziemy wiedzieć, co będziemy mieć za drugiego epika. No nam się nie przyda. Nam się na pewno nie przyda, weźmy to. Nam się nie przyda ten epik, bo my jesteśmy dość mocno przebrani, więc mamy cały legendarny set, więc wszystko i tak, co dostaniemy, to będzie na minusie do naszej postaci, ale być może jakiś pachołek tutaj byłby chętny na przywdzianie jakiegoś fajnego itemka. Czerwona znowu na golda bierzemy. Już weźmiemy, jak już tak nam wciskają te misje na golda, to weźmiemy chociaż jedną. <clears throat> 1 600 000, 3300, 3300 weźmiemy. 3,5 może być. Może być. Okej, tutaj kamolak w końcu nakarmiony. 7 za 500. Tak jak mówiłem, że to jest dosyć fajna misja, więc myślę, że sobie ją już przygarniemy. Czy ja chcę tą dychę wziąć? Chyba nie. Zaryzykujemy sobie, weźmiemy dwójkę. Liczymy, że dostaniemy fajną piątkę. Jest fajna piątka. Jeszcze ze śliwką. No i teraz 3800 ładnie. Dobra, weźmy expa. Klata. Klata na 5 stat, więc nic ciekawego. Nic ciekawego nam nie wypadło, tym bardziej, że bez maksymalnych run. Więc to jest dopiero śmieszne. I co? Idziemy z ostatnim piwkiem. Właściwie to już połową ostatniego piwka, bo tak nam się pić chciało, że praktycznie całą połowę wyłoiliśmy od razu.
Tutaj bierzemy tą i mamy znowu ustawioną dwójkę i to też jest fajna misja 5400 expa, naprawdę ładnie. Możemy sobie też ustawić wartę już od razu na 10 godzin. Brakuje nam 332 miliony, więc około 160 powinniśmy dzisiaj wbić. Jeśli dobrze pamiętam, no może nie 160, ale 100 parę wbiliśmy na pewno dzisiaj. Jutro jeśli wbijemy 100 parę i pojutrze wbijemy 100 parę, to tutaj wykorzystamy ten przygodomat i powinniśmy wbić poziom. Chociaż dobrze by było też, żebym teraz wykorzystał ten przygodomat, bo kopalnia złota by mi się zresetowała, więc zróbmy to. Chociaż raz, 42 miliony, tutaj 24 miliony golda jeszcze dodatkowo, no i brakuje nam 290 milionów, a jeszcze mamy troszkę przygodomatu, ale to już zostawimy na końcówkę. Na końcówkę już sobie levela. Więc dobra, mamy teraz walkę pupili, nie pupili, tylko na arenie. Spróbujmy tego Soulframe'a klepnąć. W końcu coś się udało wygrać na arenie. Tutaj 5 minut jeszcze do walki pupili, więc nie wiem, czy dotrwamy na odcinku. Jak wygląda sytuacja? Protex już mi odskoczył na 2 poziomy. Niedobrze. King widzę, że mnie tutaj podgonił i to bardzo poważnie. Nawet mnie przegonił, jeśli chodzi o expa. Więc gratulacje. Painkiller też już widzę, że goni, goni, goni bardzo mocno. Więc no niedługo, niedługo trzeba będzie odpalać racę. Ale jeszcze chwila. Jeszcze na pewno musimy poczekać. Więc dobra, to mamy, tu wszystko już mamy. Hydra 2%, więc pewnie niedługo padnie. No to idziemy na kości. Może z kości coś się uda wygrać, na przykład odłamki. Klepsydry też by były spoko. Gdyby się chociaż udało je trafić. Chociaż taka mała trójeczka klepsydr by była git. Dobra, weźmiemy tu klepsydry. Bo byśmy zagrali za darmochę. A tak, to widać, że rzucił na zachętę 250 klepsydr i nic więcej nie daje. Dobra, jest kolejne 250 na koniec. I jeszcze 10 klepsydr. Spoko. Powiedzmy, że zwróciło się granie. Ale rewelacji nie było. No i dobijamy jeszcze kolejne 56 wytrzymałości. Fajnie.
Jako że grałem na expa dzisiejszy dzień, to i tak nawet nieźle nam poszło, jeśli chodzi o tego golda. Co ciekawe, jeszcze przy okazji wczoraj wypadł mi kolejny beryl i teraz już nie mamy żadnego berylka, który jest poniżej 1300. Więc już teraz jestem mega zadowolony z tego, co mamy, co osiągnęliśmy. Teraz trzeba zmienić tutaj klejnocik na butach, żeby był powyżej 1300, powiedzmy nawet 30. Jakby się udało, może nawet powyżej 1350, bo też takie dostajemy. No i potem będziemy myśleć o broni, o nowej broni albo o samym nowym berylu. Zobaczymy, jak to wszystko się tu będzie prezentować. Także to mamy już zrobione. To mamy zrobione. Arena. No powinniśmy ją bardzo, bardzo dawno temu zresetować. Możemy sobie kliknąć tutaj, żeby tutaj nam się w liście nie świeciło. Tu mamy wszystko, jeśli dobrze pamiętam. A nie, nie mamy jednego rozmontowania, to dlaczego ja je trzymam? Zróbmy tak. Więc spoko, teraz już mamy. Tutaj już nie ma nic do kupienia. Czapek więcej nie mamy. Lochów nie robimy. Tutaj wszystko kliknięte, tutaj wszystko zrobione. Jericho, wracaj do nas. Tutaj jutro znowu drewno. I tyle tak naprawdę, no bo jeszcze 2 minutki do walki pupili. Czy możemy coś jeszcze dokarmić? No nie, nie bardzo, czyli dzisiaj mrok głoduje. Światło nakarmione, ziemia nakarmiona, ogień częściowo niestety tylko. No i małżon 181 plus 9, czyli jeszcze 10 śliwek i będzie dwusetka, która nic nam tak naprawdę nie da, bo dopiero konik stówka da nam bonus do siłki. No ale dobrze mieć, lepiej mieć dwusetkę niż nie mieć, jak to mówią. Minuta 12. Dobra, poczekamy już, jak już tak trzeba. To przedłużymy troszeczkę ten odcinek. I Zastina, który ma 460 poziom, spróbujemy pokonać. Może ogniem, bo ma dość słaby ten żywioł. 1179. Myślę, że tak.
A nie wiem, dlaczego on ma tak słabą ziemię. Skoro my tu mamy 1800, to on ma tylko 10 leveli mniej, więc musiał grać eko, przynajmniej eko musiał grać, więc te trzy paski gryf musiał być przez cały czas. Więc nie mam pojęcia, dlaczego jest aż taka duża przewaga z mojej strony, jeśli chodzi o karmienia, ale to akurat jeśli jest na moją korzyść, to spoko. Ja się tutaj tym nie będę przejmował. Musiał gdzieś poddawać potki na powodzian. Może robił sobie miksturki z jedzonek. Kto to wie. Na pewno bardzo dużo tych jedzeń tutaj gdzieś potracił. No i dobra, ogień. I po ogniu będziemy kończyć, także zobaczymy sobie mniej więcej całą walkę. Chompik pokonuje, tam dwójka gdzieś była na troglodzie. Wyki 200 już. Czyli tu już dwusetki nas czekają? Nie. Wydrzew, krapier. A, zapomniałem, że on ma gdzieś tylko 1100 karmień. No to raczej powinno być i dość easy. No jęzownik to powinien skończyć dokładnie. Więc mamy kolejne jabłuszko już na jutro. Także tu jest wszystko spoko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się cieplutko i na razie.